Po pięćdziesiątym roku życia kobiety tracą nawet do jednego procenta masy mięśniowej rocznie, nawet jeśli pozostają aktywne. Jeśli twoje nogi zaczynają wydawać się słabsze, równowaga mniej stabilna, a postawa ciała stopniowo się pogarsza, te trzy proste izometryczne ćwiczenia w zatrzymaniu mogą już dziś rozpocząć realną zmianę w twoim ciele. Większość utraty siły u kobiet po pięćdziesiątym roku życia nie wynika bezpośrednio z wieku, lecz z mięśni, które nie pracują już tak aktywnie jak dawniej. Lata siedzenia, sztywności oraz osłabionych mięśni stabilizujących powoli odbierają siłę, prawidłową postawę i pewność siebie. Jednak najszybszą drogą do ponownej aktywacji tych mięśni nie są ciężkie ciężary, lecz kontrolowane napięcie izometryczne. Dziś wykonasz trzy ćwiczenia izometryczne, które celują dokładnie w te obszary, w których kobiety po pięćdziesiątym roku życia tracą siłę najszybciej. Nogi, biodra oraz głębokie mięśnie core. Te ruchy są proste, bezpieczne dla stawów i nie wymagają żadnego sprzętu. A ostatnie ćwiczenie jest tym, które przywraca stabilność szybciej niż cokolwiek innego, czego próbowała większość kobiet. Ćwiczenie jeden. Horse Stance Hold. Utrzymanie pozycji jeźdźca. Pozycja jeźdźca jest jednym z najskuteczniejszych ćwiczeń, które pomagają kobietom po pięćdziesiątym roku życia odzyskać utraconą siłę dolnej części ciała. Ta tradycyjna postawa aktywuje dokładnie te grupy mięśniowe, które w codziennym życiu często zasypiają. Uda, biodra oraz głębokie mięśnie stabilizujące. Wiele kobiet zauważa to w postaci słabszego kroku, chwiejnych kolan lub stopniowo pogarszającej się jakości chodzenia. Pozycja jeźdźca działa dokładnie tam, gdzie problem się zaczyna. Podczas opuszczania się do tej pozycji mięśnie reagują natychmiast. Mięśnie czworogłowe ud wytwarzają kontrolowane napięcie, pośladki stabilizują biodra, a wewnętrzne i zewnętrzne partie ud utrzymują ciało w równowadze. Ta aktywacja odbywa się w sposób bezpieczny dla stawów, ponieważ napięcie izometryczne buduje siłę bez nacisku i bez obciążeń udarowych, charakterystycznych dla ćwiczeń dynamicznych. Dla kobiet ze sztywnością, przebytymi urazami lub wrażliwymi kolanami jest to ogromna zaleta. Jak wykonać ćwiczenie? Ustaw stopy nieco szerzej niż szerokość barków, palce lekko skierowane na zewnątrz. Opuść biodra, jakbyś siadała na niewidzialnym krześle. Utrzymuj klatkę piersiową uniesioną, plecy wyprostowane, a mięśnie core aktywne. Wybierz taką głębokość, która angażuje nogi, ale nie przeciąża kolan. Oddychaj spokojnie i równomiernie. Jeśli potrzebujesz łatwiejszej wersji, pozostań nieco wyżej. Dla większego wyzwania możesz zejść niżej lub wydłużyć czas utrzymania pozycji o kilka sekund. Nawet drobne zmiany robią ogromną różnicę.
Wiele kobiet odczuwa efekt niemal natychmiast. Mocniejsze nogi, lepszą postawę i wyraźnie większą stabilność. Pozycja jeźdźca wzmacnia fundament ciała, siłę, której potrzebujesz przy każdym kroku i w każdym ruchu. Ćwiczenie dwa. Wall sit hold. Utrzymanie siadu przy ścianie. Siad przy ścianie to jedna z najbezpieczniejszych dla stawów metod, dzięki którym kobiety po pięćdziesiątym roku życia mogą ponownie zbudować silne i niezawodne nogi. Wygląda prosto, ale nie daj się zwieść. Ta pozycja aktywuje dokładnie te mięśnie, które odpowiadają za pewne wstawanie, łatwe wchodzenie po schodach oraz stabilną równowagę na nierównym podłożu. Jeśli twoje nogi szybko się męczą, kolana wydają się niestabilne lub dolna część ciała traci wytrzymałość szybciej niż kiedyś, to właśnie siad przy ścianie przywraca siłę tam, gdzie jest ona najbardziej potrzebna. Podczas zsuwania się w dół po ścianie uda natychmiast przejmują kontrolowane napięcie. Mięśnie pośladkowe stabilizują biodra, a mięśnie core pracują, aby utrzymać kręgosłup w wyprostowanej pozycji. W przeciwieństwie do ćwiczeń dynamicznych, które mogą podrażniać starzejące się stawy, siad przy ścianie buduje siłę bez nacisku i bez wstrząsów. Dzięki temu jest idealny dla kobiet ze sztywnymi kolanami, dawnymi urazami lub łagodnym zapaleniem stawów. W tej statycznej pozycji pracują mięśnie, a stawy pozostają chronione. Jak wykonać ćwiczenie? Stań plecami do ściany, stopy ustaw około jeden krok do przodu, powoli zsuń się w dół, aż kolana będą ugięte pod komfortowym kątem, nie za nisko, zwłaszcza jeśli miałaś problemy z kolanami. Plecy utrzymuj płasko przy ścianie, klatkę piersiową otwartą, a ciężar ciała przenieś na pięty. Oddychaj spokojnie przez cały czas. Jeśli pozycja jest zbyt intensywna, pozostań nieco wyżej. Dla większego wyzwania możesz zejść niżej lub wydłużyć czas napięcia. Celem jest kontrola, nigdy wymuszanie bólu. Wiele kobiet szybko zauważa postępy. Mocniejszy krok, łatwiejsze wstawanie i nowe zaufanie do siły swoich nóg. Ćwiczenie trzy. Plank hold. Utrzymanie deski. Deska jest jednym z najważniejszych ćwiczeń izometrycznych, jakie kobieta po pięćdziesiątym roku życia może wykonywać, ponieważ wzmacnia głębokie mięśnie tułowia, które chronią kręgosłup, stabilizują ruch i pozwalają zachować wyprostowaną, silną postawę ciała. Z wiekiem mięśnie te często słabną niezauważalnie. Nie dzieje się to z dnia na dzień, ale z czasem objawia się sztywnością w dolnej części pleców, krótszym krokiem lub stopniową utratą równowagi. Deska odwraca te zmiany, ponownie aktywując mięśnie core. Podczas prawidłowego utrzymania pozycji deski pracują nie tylko mięśnie brzucha. Pośladki napinają się, aby stabilizować biodra. Głębokie mięśnie pleców utrzymują kręgosłup w jednej linii.
Barki i górna część pleców subtelnie zapewniają strukturę i stabilność. To izometryczne napięcie całego ciała buduje siłę, której potrzebujesz przy każdym ruchu. Jak wykonać ćwiczenie poprawnie? Ułóż łokcie bezpośrednio pod barkami, wyprostuj nogi do tyłu i utwórz prostą linię od głowy aż po pięty. Napnij mięśnie core, jakbyś przygotowywała się na uderzenie. Biodra utrzymuj stabilnie, bez opadania i bez unoszenia w górę. Oddychaj spokojnie i kontrolowanie przez nos. Jeśli na początku pozycja jest zbyt trudna, oprzyj kolana na podłodze. Dla większego wyzwania możesz zwiększyć napięcie lub wydłużyć czas utrzymania pozycji. Wiele kobiet szybko zauważa poprawę. Mniej bólu pleców, łatwiejsze poruszanie się i znacznie stabilniejszą postawę. Te trzy izometryczne pozycje odbudowują siłę, którą proces starzenia próbuje ci odebrać. Moc w nogach, stabilność bioder oraz głęboką siłę core, dzięki której możesz poruszać się pewnie i zaufaniem do własnego ciała. Nie potrzebujesz siłowni ani ciężarów, tylko kontrolowanego napięcia, wykonywanego ze świadomą intencją. Zacznij już dziś, bądź konsekwentna, a twoje ciało zareaguje szybciej niż się spodziewasz. Która z tych trzech pozycji była dla ciebie najbardziej odczuwalna? Napisz mi w komentarzu, czytam wszystkie. A jeśli chcesz więcej prostych, bezpiecznych dla stawów rutyn dla kobiet po pięćdziesiątym roku życia, kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał Jeden Dzień Silniejsza i udostępnij to wideo komuś, kto tego potrzebuje. Twoja zmiana zaczyna się teraz.